Pamiętam po jednych z pierwszych zajęć jeden z instruktorów, który nimi się opiekował, stwierdził, że automatycy to elita wśród zawodów technicznych. To zabrzmiało bardzo charakterystycznie, sprawiło, że ci uczniowie się poczuli dowartościowani i zmotywowani i w niektórych pytaniach, które zaczynają zadawać podczas lekcji, wyraźnie dominuje ten element praktycznej nauki zawodu. Próbują, proszą o wyjaśnienie pewnych rzeczy, z którymi się spotykają. Niektóre, nie ukrywam, są na razie dla nich nudne, bo nie potrafią tego jeszcze zrozumieć. Nie potrafią jeszcze dostrzec właśnie znaczenia i wartości tego zawodu, który sprawia, że dzięki nim utrzymywane są całe zakłady pracy, że dzięki nim pracuje automatyka w naszych piecach centralnego ogrzewania, że dzięki automatyce właściwie pracują układy alarmowe, telefony komórkowe itd. Zaczynają to dostrzegać. Chętnie pracują. Myślę, że jedną z motywacji jest również to, że dzięki naszemu projektowi otrzymują również pieniądze za każdą godzinę praktyki, którą spędzą w zakładzie.
Asystują przy pracach wykonywanych przez elektryków, elektromechaników i automatyków. Staramy się też wdrożyć ich w proste sterowniki logiczne, takie jak na przykład logo Siemensa. Do tego celu zbudowaliśmy tutaj taki ciekawy układ, gdzie będą mogli szkolić się i poznawać tajniki sterowników logicznych.
Chodzę na praktyki do Sanok Rubber Company. Raz w tygodniu, w piątki po 6 godzin. Dostajemy wynagrodzenie.
Te praktyki pomagają nam więcej się nauczyć coś niż w samej szkole. Uczymy się tutaj programowania w maszynach, pomagamy czasem coś naprawić, jak trzeba.
W ostatnim okresie na rynku sanockim i w ogóle w województwie podkarpackim występuje pewien deficyt, jeżeli chodzi o zawody techniczne, zawody mechaników, czyli ten deficyt występuje w takich zawodach jak automatyk, ślusarz, spawacz, frezer. I ta sytuacja na rynku pracy spowodowała, że nasz zarząd podjął deklarację i chęć współpracy ze szkołami kształcącymi uczniów o profilach zawodowych.
Na razie to jest pierwsza klasa, oni dopiero zaczęli się kształcić w tym kierunku, ale już zaczynają coś robić praktycznego w firmie partnerskiej EAE Electronic. Tam już poznają aspekty wdrażania, projektowania konkretnych technologii. Także tutaj praktycznie można powiedzieć, że na razie wyprzedzają to, co jest w szkole.
Przychodzimy właśnie tutaj na praktyki. Jest to firma, która nazywa się EAE Electronic. Pracujemy w tej firmie, odbywamy tutaj staż, za który nam płacą. Dodatkowo dostajemy pieniądze przez realizowany projekt, który realizujemy 3 lata i dostajemy za to dodatkowe pieniądze.
Ja uważam, że jest super, że to jest lepsze niż taka nauka w szkole. Możemy się dużo nauczyć takiej jakby z praktyki, takiego jakby z pierwszej ręki, co widzimy jako co robi elektronik. Dostajemy za to wynagrodzenie z tego projektu, także z Unii Europejskiej mamy projekt, który jest wynagradzany oddzielnie. Jesteśmy pod okiem instruktorów, którzy mają doświadczenie w tym od wielu lat, także według mnie to jest super.
Zajmujemy się tutaj lutowaniem, robieniem płytek, obróbką kabli. No jak tu przychodzimy, naprawdę na pewno jest duże doświadczenie, bo nadzorują nas osoby, które mają wieloletni staż tu i na pewno więcej od nas wiedzą i doradzają nam co i jak.
Jest to fajna odskocznia jako tako od typowych, zwykłych, przeciętnych lekcji. Można się tu naprawdę wiele nauczyć. Nie ma tutaj takich trudnych czynności. Jest to fajna, przyjemna praca. Na stanowiskach to jest, generalnie praca jest bardzo różna, bo co tydzień zmieniamy się, zmieniamy stanowiska i no, jak komuś się trafi jakieś stanowisko, któremu się nie podoba, no wystarczy, że poczeka tydzień i idzie po prostu na inno.
Współpracę oceniamy bardzo dobrze. Jest dla nas istotna z tego względu, że w wyniku nieustannego rozwoju naszej firmy potrzebujemy specjalistów z zakresu elektroniki. Dlatego objęliśmy patronatem technikum elektroniczne przy zespole szkół nr 2. Praktykanci są ulokowani na większości działów w naszej firmie i dzięki temu mają możliwość zaobserwowania, jak powstaje produkt. Od projektu, prototypu, po wdrożenie produktu, aż po produkcję seryjną.
Widzą nasz park maszynowy, aparaturę kontrolno-pomiarową i dzieje się to wszystko pod okiem naszych instruktorów, specjalistów, którzy wiele lat pracują przy produkcji elektroniki.
W ramach projektu szkoła zostanie wyposażona w nowoczesne pracownie, ale dodatkowo uczniowie mają możliwość zapoznania się z profesjonalnym sprzętem, który jest obecny na rynku. Pracownie zostaną wyposażone w sprzęt, który jest rekomendowany przez Ministerstwo Edukacji.